Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie pięć procent do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P dziewięćdziesiąt, mogliśmy dropnąć aż pięćset złotych z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Siemka, siemka, słuchajcie, mam siedemset złotych i dzisiaj robimy taki profit, że wam, słuchajcie, oczy wypadną. Miejmy nadzieję, że tutaj naprawdę grube, grube tutaj rzeczy się będą działy w tym filmie. Wy na wstępie dajcie łapkę w górę, subika, żeby być, słuchajcie, na bieżąco. I na start jeden y, foreścik na czterech graczy, bo tutaj jak wypadnie nam kosa sześć stów i wszystkim po trzy stówki, to maksymalnie jesteśmy w sumie w stanie wyciągnąć tutaj około dwa tysiące złotych. Więc naprawdę kupę, kupę forsy, że tak powiem, i miejmy nadzieję, że wyciągniemy tyle forsy. No taka nawajka by nam się teraz przydała, jak nie, nie jestem jakimś fanem nawajek, to akurat teraz jesteś nam nawajka potrzebna i słuchajcie, wygraliśmy. Na szczęście wygraliśmy, lepszy stan nam wyleciał. Więc na początku odcinka już wyciągamy tutaj kafla. I o to chodzi. Na początku odcinka wyciągamy już tutaj kafelka. Mamy cztery stówki wolne, które możemy sobie podryzykować. Ale to podryzykowanie to ja bym zrobił na jakiejś takiej skrzyni pewnej. Na coś takiego nas nie stać, nie? czterysta stać nas, dobra. Na czterech graczy Mergani, w tobie nadzieja, słuchajcie. Mamy te trzy koski piękne, które udało nam się wydropić. Na razie sobie je zostawmy na naszym pięknym tutaj koncie G cztery Skins. No kurde, boli mnie poprzedni odcinek, bo jednak straciliśmy tą kasę. Będzie trzeba się odrobić, będzie ciężko, ale wiem, że nam się uda, słuchajcie. Już jesteśmy na jakimś tam plusie. Jak Mergani jeszcze nam tutaj sypnie, no ja wiem, no tak, takiego motylka to bym przytulił. No kto by nie chciał takiego motylka, widzowie, no debil by tego nie wziął, no. Mergani, jakaś kosa może niestety nic nam nie leci na start z Merganiego. I zaczynam się martwić, bo słuchajcie, jak nic nam nie wyleci, to jest już... Jesteśmy w dupie, słuchajcie, leci nam M K za sto trzydzieści złotych, przegraliśmy niestety bitwę. Ale ten bot też jakoś za bardzo się tutaj nam nie wzbogacił. No czyli udało nam się zdobyć w tym filmie trzy kosy póki co i zobaczymy, zobaczymy, czy jeszcze uda się tutaj coś wydropić. Sprzedajmy te kosy. No te kosy to wydaje się jak skrzynka, która może mieć jakikolwiek tutaj potencjał, tak szczerze. I byśmy sobie dali kosy, yy, kosy, kosy, dwie sztuki. Dobra, trzy sztuki. Trzy sztuki na czterech graczy. Trzy sztuki na czterech graczy, zobaczmy, może teraz znowu nam coś sypnie, bo dzisiaj serio te foreściki fajnie nam poleciały. Znaczy fajnie, no. Trzy sztuki wygraliśmy, bo tam trzy osoby dropły na czterech. Nam wyleciał najlepsze, więc może tym razem za sześć stówek. Szczerze, jeden za sześć stów, później jeszcze jeden i jesteśmy, mamy wygraną.
Ale chociaż nam na, niech na skrzynach niech nam da. No, no nie, no nie, no tak się nie bawimy, no. No pierwsza skrzynka w dupę, jak teraz nam nic nie da, to przegraliśmy już. Dało nam, ale jaki stan, słuchajcie, niestety już jest po nas, już tego nie odrobimy. Co by się nie działo, nie da się dropnąć lepszej kosy niż oni dropli. No niestety, no niestety, trzy, cztery tysiące było do zgarnięcia, nie? Cztery kafle było do zgarnięcia. To na koniec odcinka sobie zaryzykujmy jeszcze raz. No ale trzy kosy wygrałem, tak? Trzy kosy wygrałem, jakby nie patrzeć. Więc w sumie odcinek udany. Jeszcze jakbyśmy wyszli na plus, to by było pięknie, ale widzicie, nie zawsze się wygrywa, dlatego jak gracie na GeForce Skinsie, to grajcie, słuchajcie, z głową, bo lootboxy, słuchajcie, takie są lootboxy, raz macie coś dobrego, raz macie coś gównianego, tak jak ja teraz na przykład jestem w plecy, a czasami dropniecie naprawdę coś dużo wartościowego, na przykład możecie wiele, możecie dropnąć na przykład z lootboxa yy, takie glowsy za sto tysięcy i mamy dom wyremontować, nie? Ale mówię, to wszystko z głową, na stronie nie musicie wpłacać, macie również darmowe nagrody, tak jak tutaj, której codziennie możecie coś sobie zarobić, na przykład ja teraz za darmo mam osiem złotych, no i właśnie co dziewiętnaście godzin taką skrzynkę, takie osiem złotych możecie sobie odebrać i wysłać na wasze konto Steam. Więc to jest naprawdę super opcja. I, i, i co macie? Jeszcze skrzynki Expa też sobie możemy otworzyć Golden. Golden poziom łatwo się wbija, macie tutaj jeden procent na kosę i to jest naprawdę inicjatywa bardzo superowa ze strony GeForce Skinsa, ponieważ naprawdę łatwo jest wbić złoty poziom, yy, i otrzymać te klucze. Macie jeszcze silver, to też są fajne skiny i jak za darmo, widzowie, to trzeba korzystać i możecie sobie wysłać. Aktualnie nie wypłacę, bo nie ma takiej możliwości, ponieważ skiny są w dostawie. I w sumie chyba to tyle. Ja się z wami żegnam, widzowie, do następnego. Siemano.